Ta Wersow jest taka chuda jak mój drut. Ciekawe, jak friz robi seks. Ja pierdolę.
On me, got new, I'll slap your knee. On me, on me. I don't want the place, but the on me. Got like a
Ale ja chcę się bawić!
Ta Wersow jest taka chuda jak mój drut. Ciekawe, jak friz robi seks. Ja pierdolę. Ja no myślałem, że widziałem już wszystko na dzisiaj, ale patyczek YouTube tutaj mocno nas zaskoczył.
Kurwa, no przecież on się sam odbija, naprawdę ci to mówię, no. Tam się odbija. Ja nie wiem, jak tam dalej dojść, mi się już nie chce grać, w sumie wyszedłem już całość.
Now break your back to this. Okay, you ready? I'm not really a twerker, but let's do it.
Co tu się kurwa dzieje? Co jest? Co to jest? W moim własnym live'ie i nawet jak ja chcę wejść z tobą pogadać, to kurwa nie. I nie dajesz mi prawa wyboru. Ja cię teraz kurwa mogę przekrzyżyć i cię jeszcze zbanować kurwa. I się w końcu poczujesz jak ja kurwa.
Ja tu rządzę.
Nie, ja tu rządzę.
Ej.
Ta? A chcesz sobie zobaczyć? Poczekaj, niech patriota najpierw przyjmie ofertę.
No ej, dobra.
Mam tą ofertę.
Kurwa! No i co ci? No i go przerzuciłem. Nic mu nie mogę zrobić, tak? <laughs> No dobra, patrioto.
Maja, i teraz.
Ale ty gadałeś sam do siebie, bo ja cię wyrzuciłem z tego TS-a, nie słysz? Kurwa, sam mówi...
Rozłoszczony!
Ale...
Rozdaję kurwa kosę dla widzów, albo ją sprzedaję. Wkurwiła mnie ona ta kosa.
Co? Jak ja to zrobiłem?
Szacun, szacun.
Ja to przypadkowo to zrobiłem.
No wyobrażam sobie to, że to jest przypadkowo.
To wyglądam centralnie jak twój stary. Skąd mam wiedzieć, jak wygląda twój stary? Bo to właśnie mój kolega gej. Twój stary to jest mój kolega gej. Twój stary to jest mój kolega gej. Bardzo dziwna ta pandemia, pandemia, ciężko jest, ciężko jest. Twój stary to jest mój kolega gej. No i co? Rób co chcesz, niech on robi. Dobra, mamy to. Nominuję Michała Leję, Wiolkę Walaszczyk i Katarzynę Piasecką. Peace.
No weź, bo mi tu kurwa leci, no ja pierdzielę, Honi, nie masz wyobraźni w ogóle. No idź z tym!
Oj, honej, honej.
Myślicie, że naprawdę wpłacił jeden koła? Czy oszukał? Korwin? No Korwin rozjebał. Hot 16. To nie ma co gadać w ogóle.
No bo to nie ja.
Jego pieska!
Ale no przypadkowo, no kurwa! Sikam na tą kurwę.
Nie, Maciek!
No honi!
A sam sobie drzwi otwiera.
Kurwa, pies mnie zajebie! Ty...
Uwaga!
No nie chciałem, no ale kurwa, no... Nie no, wysadzam się.
Niczego nie żałuję.
Bo to był symulator. <laughs> Bo to był symulator DMG Polanda. Co ty tu się tak... A czemu się tak skuliłeś? Czemu się tak skuliłeś? Ej! Paralizerem cię kurwo jebnę! Kurwa, zajebie mnie tylko pies! Nigdy bym tego nie zrobił, kochani, w prawdziwym życiu.
Ale kozacko! Ale mam zakola, Krzychu! Mam zakola, Krzychu, tak co najmniej o 5 lat jesteś starszy teraz.
Ja pierdolę, nie mogę kurwa tego oglądać. Oni w każdym odcinku golą włosy kurwa i mówią, patrzcie, pokczam, zgoliłem włosy. Widzowie, obciąłem paznokcie, patrzcie jakie krótkie. Co? Jakie krótkie paznokcie?
Byś nie poznał.
Ej, kolego! Jeśli nie jesteś częścią rozwiązania...
Jasna dupa!
Odzyskujemy tę ziemię w imię Allaha.
Kocham cię,
Szykujcie się na śmierć, niewiernie o
Kto jest teraz po mojej stronie? Bo ja już nie wiem. Dziękuję za wyspowiadanie mnie. Dzięki kurwy za ustąpienie miejsca w kolejce. Ej, ja wyjdę, a wy poddacie, co wy na to?
Nie no, wylewiasz.
Nie, to jest masakra.
Jakim ty jesteś kurwa gównem? Ty, zobacz, jeszcze kolejna awka ci nie wypadła.
Nie przejmuj się opiniami innych ludzi. Jak ja bym się przejmował opiniami innych ludzi, to bym nie streamował w ogóle. Bo przecież mam kurwa długi nos, jestem zjebanym skamerem, reklamuję scam strony i w ogóle jeszcze chuj mi do dupy najlepiej. Nic mi nie... Przecież... A zresztą, szkoda gadać.
Wojna.
Ja się właśnie zżygam.
Shut up, shut up, shut up, man. Oh my god! Co? Co? A, Lizard Hog. W pisie mam, kurwa, święto robię! Sąsiad! Sąsiad! Kot czerwony, Desert Eagle!
Desert.
Kurwo jebana, burzę cię! Oh yeah, oh yeah, aha. Oni nie krzycz na mnie!
Digielek Polacy.
No już ci pomagam, już ci pomagam.
Ty, mama ci prąd wyłączy, słyszałeś, Maciek?
Oh my god, bro. No co, 70 zł tylko? Tylko, aż. Po ciężkich walkach, ale pech, pech. Ale i tak jest.
Chyba 200.
Ostatni bąk w starej chacie. Do mikrofonu. I pójdzie to gówno. Czerwony 06. Czerwony 06, wygrałeś giveawaya na dziecko. Numer do mamy proszę zostawić na Instagramie. Ja dostarczę towar.
Przyszłego roku 300 tysięcy w ekwipunku.
To wiesz, że przejebałeś.
Nie no, 300 tysięcy? Myślę, że do zrobienia na S.
Ile ty masz teraz? 20 zł?
300 tysięcy wieku chcesz zrobić do końca roku?
Do końca przyszłego roku.
No nie chuja.
Nie no, gościu, obudź się.
Ale dobra, no, sklipujcie tą rozmowę, dobrze?
Musiałbyś od każdego brać każdego spraya i sprzedawać graffiti.
To jego obudź się. Proszę, proszę sklipować to Maćka, obudź się.
Your knee. I don't know place but the on me. Got a lot of got a places to be. Fishy, fishy, me. I got a place in a to be.